Halo, halo. Kontynuujemy Super Mario trzy D World. Mamy trzeci świat zimowy, zaczynamy. Od razu sobie. To idę od razu do trzy jeden. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo lodu. Okej. No to jest ten taki przeciwnik, który często był na jakichś pustynnych levelach, tylko tutaj jako bałwan. O, jest lód. No i tu już się zaczyna ciekawe. No, trzeba uważać, żeby nie wypaść. Tutaj coś jest za drzewem. O! A, mogę latać. Tylko tutaj nic mi to nie daje. Oj. Ale gwiazdeczka zebrana. Trochę monet. No kurde. Z... Mario, nie pajacuj. Uuu. Ciężko się z Fireflyera celuje. Nowa moc. A to jest ten latający? O! Mogę sobie w bucie pojeździć. Dobra. I koniec jeżdżenia. Czy to jest ten, co może szybować? Nie, znaczy troszkę. Już myślałem, że go wysnajpię. O, jednego wysnajpiłem. I to trzeba będzie w tym bucie pozbierać monety. O kurde. Udało się. I zapasowa moc. Jakiś królik tam. No musiał za nim pobiec. O. Kurde, czasu mi zabraknie.
Kurde. Okej. To była druga gwiazdka. Okej, załatwiony. Załatwiony ten. Tu jest pieczątka, tylko tu trzeba bardzo uważać, żeby nie spaść. Koleś, o kurde. Tu jest gwiazdka. Hmm. Nie wejdę chyba bez kociej mocy, bo to... No niestety. Mogę ją jakoś zabrać czy coś? Mogę nią pokręcić. Może ty masz kocią moc w sobie? Nie ma. No dobra. No trudno. Jeszcze żyćko wpadło na koniec. No nie poszło to za dobrze. Jeszcze te trzy D plus lód to nie pomaga. Okej, tu będę musiał znowu gwiazdek użyć, żeby to odblokować. O nie, duchy. Te światy zawsze są jakieś dziwne. Z duchami, znaczy te levele. Dobra. Odblokowany. Te. To zobaczmy jeszcze to. Pieczątka po prostu. Okej. To biorę się za drugi świat.
Znaczy za drugi level w trzecim świecie. Chain-Link Charge. O nie. To jest ten level, że gdzie ja muszę iść cały czas do przodu. O, jak, nie wiem jak to wyszło. Dobra. Jest gwiazdka. Nie trafiłem. Po co ja to robiłem, jak mogłem tej niebieskiej się odbić? A, teraz to już w ogóle kocia moc. Za mocno się odbiłem. Dobra, ale już nie, nie muszę wtedy kombinować z tym. Naprawdę. Łe, nie trafiłem. O! Kurde. Fuck. Znowu spadnę. Zaraz. O nie. To się mogło dla mnie źle skończyć. A to to już w ogóle nie wiem, co to było. Za bardzo chciałem za szybko. Trzeba na spokojnie. O, no kurde. Dobra.
Okej. Poczekam, żeby było więcej widać. Okej, udało się. Będzie zaraz checkpoint na szczęście. O, ale zaraz, zaraz. Nie. Za duży rozpęd i nie zdążę wyhamować. Dobra, ale już nie muszę po tą gwiazdkę iść. No jeszcze najlepiej. Jeszcze za, zaraz, żeby ten mnie załatwił. No chyba na razie najgorzej mi idący level. Znaczy na pewno nawet niż, a nie chyba. O, był Luigi. Dobra. Straciłem szansę. Teraz. O, nie szalej, Mario. Dobra. Jest życie i mogę iść tutaj od razu. O, gwiazdka już mi jest zaliczona. Zapasowy kot. No. Dobra, dobry timing. To nie był dobry timing. I spadłem. Co to jest? Co ja właśnie zebrałem? Czy ja sobie easy mode zebrałem? Tak. Nie chciałem tego zrobić. Aż tak mi źle szło, szło Nintendo. Dawaj tego kota szybko. Nie, nie mogę tego użyć. No nie, to mi wszystko popsuło. Uuu. Nie, nie chcę ciebie. Chcę ciebie. I zapasowego kota. Dobra. Okej. Dobra. Naprawdę, no. Mm. Z tej perspektywy nie widać dobrze, jak to się daleko odbija. A nie mogę wrócić.
Dawaj tego kota szybko. No wspinaj się. Nie. Uff. Dobra. Oj. Oj. Co ja robię? <laughs> Chciałem wbiec po tej niebieskiej ścianie, zobaczyć, czy nie ma tam gwiazdki, zapominając o tym, że mam wszystkie gwiazdki. O matko, ale dużo żyć na to straciłem. Szybko, kot. Dobra. Teraz poczekać na spokojnie. Dobra. Nie ma co się spieszyć, teraz mam wszystko zebrane. Okej. Dobra, nie, nigdzie nie skręcam. Tu jeszcze coś dla kota. No, słabo wyskoczyłem. Luigi kot. Dobra, zrobione i nawet wszystkie gwiazdki. O, będzie level z Toadem tutaj. Ale mamy tutaj te duchowe. Ja zawsze mam problem z wydostaniem się z tych duchowych. Bo są jakieś zawsze dziwne wyjścia. No ale dobra, jedziemy z tym.
Let's go!
No, nie mogę ich załatwić.
U! Nie. Można iść dołem i górą. Okej, tu tylko monety. Chyba. Jest gwiazdka. O kurde. Nie! Dawaj kota. Dobra. <laughs> Nawet nie myślałem, że to będzie coś takiego. Ale jest pierwsza gwiazdka. I do drzwi. Dobra. Luigi wypadł. Czy jest tutaj coś jeszcze? Jest chmurka. Więcej czasu. Jest checkpoint. No Mario, proszę cię. Dobra. Zapasowa moc się przyda. O kurde, duży duch. Nie! Nie patrz się na mnie. O kurde. Jest problem. Tam jest ży- życie, ale nawet nie będę próbował go złapać. O ty gnojki. Dobra. O, tutaj coś jest. Ale nic więcej. Miałem nadzieję na gwiazdkę. Tu nawet nie próbuję i nie łudzę się, że zbiorę wszystkie gwiazdki. O, wygnoję. Tak mnie oszukaliście. Łe. Dobra.
Zwiększenie czasu, które było baitem. Straszliwym i wrednym baitem. Dobra. Nieźle. Moce odzyskane. Tu będzie duży duch. Szybko go ominąć. Tu chyba nic nie było takiego. Jest czas. Dodatkowy. Tu były tylko monety chyba, nie? Tak. Mogę odzyskać życie, tylko właśnie. Muszę uważać. A, <laughs> no tak. Dałem się drugi raz nabrać. Nie, nie idę po ten czas. Nie dam się zbejtować znowu. Ha! Coś tutaj jest. Kurde, ja mógłbym odlecieć na tym. No, jeszcze lepiej. Kurde. No tamte wyjście baitowe. Nie chciałem tego zrobić. Kurde. Chciałem tą kanapę polecieć, się wywalić i pojechać tą kanapą. Dobra, na szybko jeszcze raz. Chcę zobaczyć, co to było. Tu była gwiazdka, to nie muszę tu włazić. Nie, zostaw mnie, duchu. Tu jest checkpoint. Tu będzie moc.
Tu będzie duży duch. Omijamy się sobie pana szybciutko. Tu był bait. Tu tylko monety. Tu też jest bait. Okej, to też jest bait. Wow. Nie na kanapę. Ale jest gwiazdka. Czyli drugie gwiazdki gdzieś pominąłem. Dobra. Jest jeszcze żyćko. No i tyle. Jednak z wyjściem nie było tutaj tak źle. Okej. No to czas chyba na level z Toadem. Captain Toadem. Okej. Jak sobie, kapitanie, radzisz pod wodą? Nie zdążę przejść. Dobra. Jest. Oj, oj, oj. A, muszę tu przejść, dobra. Teraz. Jest grzybek. Tysiąc punktów za to. I okej, co mi daje ta środkowa rura? To muszę iść najpierw na prawo całkowicie. Gwiazdkę zebrać. Dobra.
Teraz muszę iść... Dobra, teraz tu i na górę. Jak tu skręcić w tej rurze? O! Od tej strony zdążyłem wychylić gałkę. Teraz po to chyba będę musiał zeskoczyć. Albo nacisnąć jakiś guzik. Co teraz? Okej. To mi nic nie daje. Aktualnie. Żeby dostać się na samą górę, muszę tą rurą. Tak. A, okej. Muszę jakoś... Okej, to nie wyszło. Muszę jakoś spaść. Chyba. Nie wiem, czy zdążę to zrobić za pierwszym razem. Tu zaczynałem, to w ogóle niepotrzebnie tu wszedłem. Kurde. Jeszcze raz. To mi nic nie daje w tym momencie. No to stąd coś muszę zrobić. To jak tu zeskoczyć, żeby było dobrze? No właśnie, ja tu nie trafiam na ten poziom. A, dobra. No tak. Przecież to logiczne. Byłem dobrze, tylko źle poszedłem. Teraz tak, tutaj. Nie spadnij źle. Teraz tu. I muszę tutaj spaść. O. I zbiorę sobie tę gwiazdkę. I do rury. Na górę. Do guzika. To mi podniosło tą gwiazdkę. Ok. I teraz szybko, zanim ten wróci. O! Prawie mnie złapał. I ostatnia gwiazdka. No udało się z małym problemem, ale wyszło.
Bye bye. Dzięki za pięć gwiazdek. To będziemy mieli tutaj teraz Pretty Plaza Panic. Tak się rozglądam. Ten świat jest chyba trochę większy niż poprzednie. Dobra, ale skończymy sobie eksplorowanie tego świata trzeciego w-, na ten moment. Także to tyle. To pa pa.